W czwartek 13 lipca, zgodnie z terminami rekrutacji do szkół ponadpodstawowych na rok szkolny 2023-2024 ustalonymi przez zachodniopomorskiego kuratora oświaty, przeprowadzono symulację przydziału kandydatów do poszczególnych oddziałów w 6 szkołach naszego powiatu. Nabór prowadzony był elektronicznie przy pomocy aplikacji firmy Wulkan. Ostatecznie podjęto decyzję o utworzeniu 6 oddziałów w pierwszym liceum ogólnokształcącym dwujęzycznym imienia Mikołaja Kopernika i 6 oddziałów w zespole szkół nr 1 imienia Henryka Sienkiewicza.
Zespół szkół branżowych pierwszego stopnia 7 oddziałów i tutaj tworzymy 2 oddziały dodatkowe. W Rataju mamy 5 oddziałów, 1 oddział dodatkowy, 7 oddziałów w szkole, w której się znajdujemy, czyli w zespole szkół ekonomiczno-hotelarskich i 5 oddziałów w zespole szkół morskich. Tutaj jeden oddział logistyka, który cieszy się dużym powodzeniem, tworzymy dodatkowo.
Listy kandydatów zakwalifikowanych do przyjęcia opublikowane zostaną w poniedziałek 17 lipca.
Do dnia 21 lipca będzie można jeszcze, ewentualnie uczniowie będą mogli podjąć decyzję, czy chcą uczyć się w tej szkole, czy jest szkoła pierwszego wyboru, czy szkoła drugiego wyboru, a po tym okresie listy zostaną zamknięte i uczniowie poprzez swoje oryginalne świadectwa podejmą decyzję o tym, w jakiej szkole będą się uczyli przez następne 4 lat w liceach i 5 lat w technikach.
21 lipca opublikowane zostaną ostateczne listy kandydatów przyjętych i nieprzyjętych. Po spełnieniu kryteriów przyjęcia można jeszcze ubiegać się o miejsce w zespole szkół w Gościnie oraz w zespole szkół branżowych imienia Bolesława III Krzywoustego w Kołobrzegu. Informację o wolnych miejscach można uzyskać bezpośrednio w szkołach.